Słuchasz wydania ekstra programu Deezer Top 10 Chart w Radiu KRK. Zapraszają Dawid Pytlik i Very Oldman.
Jesteśmy! Dobry wieczór!
A, dobry wieczór, panie Dawid. Co w takim świetnym humorze pan dzisiaj?
No pana widzę, to od razu mi się humor poprawia, naprawdę.
A to powiem panu, że nie jest pan jedyny.
Panu również się poprawił?
Nie, to znaczy nie jest pan jedyny, któremu się poprawia humor na mój widok.
Aha. Już myślałem, że panu się na mój poprawił, no ale trudno.
No, niech pan spojrzy w lustro.
Ja zawsze się muszę prosić, o jakieś komplementy z jego strony. Przywykłem. On po prostu nie potrafi nic miłego powiedzieć.
Dobrze, nie, potrafię. Ja powiem teraz coś bardzo miłego.
No, nie, no bardzo proszę. No.
Tu Deezer Top 10 Chart w wersji ekstra.
Ojejku, jakie to było miłe.
Będziemy do 21.
Super. Świetnie. Mhm.
No a to pan Dawid Pytlik.
Mhm, no to ten.
No, zapraszamy.
Zapraszamy. No w końcu zrobił mi tą kawę. To jest The Deezer Top 10 Chart. Pan już pije chyba piątą.
Tak, pije piątą, bo wie pan, <laughs> wie pan jak jest.
Nie chcecie pić kawy robionej przez Oldmana. Wiecie, ile ten gość słodzi? To się w głowie nie mieści, naprawdę.
Ale mówi pan o kawie, czy o panu?
O kawie.
Bo o panu to w ogóle.
Mnie to w ogóle nie słodzi, ale kawę to przynajmniej 4. Taka zawiesina generalnie. Można łyżeczką jeść i trzęsie się jak galareta.
Wie pan co? Ale to moja słodycz, bo ja jestem bardzo słodkim chłopcem, prawda?
Nie.
<laughs> To ta słodycz z czegoś się musi brać i ona właśnie z tego się bierze.
Mhm.
Z tego, że ja sobie tak, proszę pana, wezmę ten kubeczek, tak?
Mhm.
Nasypię tam tej kawy, zaparzę, odczekam, następnie wsypię tam te 4, 5, no czasem 7 łyżeczek cukru.
Mhm. Mhm. Mhm.
Proszę pana, zamieszam 4 razy w prawo, 4 w lewo. No i potem, proszę pana, ta kawa tak wybitnie.
No pan miał być, jak pan skończy, dobra?
<laughs> Przepraszam, to ja może zrobię kolejną kawę, coś zagramy i za chwilę powiem, <laughs> co w dzisiejszym programie. No, w końcu wstała nasza śpiąca królewna. Dzień dobry.
<laughs> Dzień dobry. Dobry wieczór. Już się witaliśmy, jakby pan nie zauważył.
To Dev tak pana chyba obudził.
Dobrze, co dzisiaj będzie? Co dzisiaj będzie do 21:00?
Panie Dawidzie, no dzisiejszym tematem przewodnim nie może być nic innego jak Kanye West i taki mało znany drugi artysta, Sir Paul McCartney.
Mhm. Mhm. No właśnie, ja go kompletnie nie kojarzę.
Dobra, sprawdzimy inne takie duety, gdzie ktoś mało znany wybił się na kimś bardziej znanym.
Mhm.
Panie Dawidzie, co tam jeszcze w dzisiejszym programie?
Ryszard Kalisz podobno będzie ojcem po raz kolejny.
To też, to też, to też.
Mhm.
No i proszę pana, zajrzymy też na muchy się mówi, czy do muchy?
Zadzwonię do Marcina i zapytam, jak powinno się mówić.
To pan zadzwoni, a my zajrzymy do muchy, więc zostańcie z nami. Do 21 będziemy brodzić w świecie show biznesu. Boże, jak ja kocham to słowo. Brodzić.
Deezer Top 10 Chart w wersji ekstra. To jest Very Oldman. <laughs> Jakby ktoś go nie zauważył.
Rykoszetem, <laughs> to jest Dawid Pytlik.
Mhm. Kanye West będzie.
Gdyby ktoś... Tak?
Będzie za chwilę. Może nawet go zagramy.
Ale sam? Czy z duetem?
Z duetem z bardzo nieznanym artystą. Takim, którego w ogóle nawet nikt nie kojarzy.
No, proszę pana, kto go kojarzy?
Ja go nie znam.
Kojarzy go pan?
Nie.
Ja też. To teraz sobie zagramy Kanye Westa. Jego wszyscy kojarzą.
Mhm.
Deezer Top 10 Chart w wersji ekstra. On nie robi takich uśmiechów.
<laughs> Dobrze.
No pan Dawid zawsze mówi, a może pan chociaż raz inaczej zacząć?
No może pan chociaż raz inaczej zacząć?
No proszę pana, proszę bardzo, mamy piątkowy, ładny wieczór. Za oknem ciemno, zimno, ponuro.
Pięknie. Cudownie.
A wysłuchacie Deezer Top 10 Chart w wersji ekstra.
Faktycznie, zaczął inaczej.
<laughs> Pan obiecał, że będzie Kanye West.
Będzie Kanye West, ale najpierw zapytam, czy słuchał pan Only One, nowego singla.
Jakiś mało znany artysta. Nie, a puści mi pan?
Proszę bardzo.
As I lay me down to sleep, I hear her speak to me.
I co?
No przyjemne, przyjemne.
No, całkiem fajnie brzmi, no nie?
O.
Tego drugiego artystę na pewno pan nie kojarzy. Nazywa się Sir Paul McCartney.
A to, przepraszam, jakiś nowy gatunek?
Nie. To jest taki niszowy artysta, bardzo młody zresztą, tak przynajmniej twierdzą fani Kanye Westa, którzy po opublikowaniu tego utworu i po opublikowaniu informacji o tym, że Kanye West nagrywa z Paulem McCartneyem, tak oto skomentowali wpis na portalu społecznościowym.
Tak?
Nie wiem, kim jest Paul McCartney, ale dzięki Kanye na pewno zrobi wielką karierę. <laughs> Tak było w tym tygodniu.
Ale pan tak serio?
<laughs> Tak serio, naprawdę.
Jezus Maria, co to za A to w jakim wieku to coś było, co skomentowało?
Nie wiem. Wolałem nie sprawdzać. Kolejne, proszę bardzo, informacje. Za to właśnie kocham Kanye.
No. Niech pan zaczeka, ja się przytrzymam stołu dość solidnie.
Za odkrywanie młodych talentów. Mam nadzieję, że podpisze kontrakt z tym całym Paulem McCartneyem, kimkolwiek on jest.
Boże, to ja teraz może wyjaśnię <laughs> tym państwu, innym państwu, którzy nie kojarzą, kim jest pan Sir Paul McCartney.
Mhm.
To ja posłużę się dźwiękowo, tak? Albo może najpierw opowiem. Był kiedyś taki zespół Trubadurzy.
Był.
Tak. No to właśnie był jednym z tych trubadurów.
I on tam grał.
<laughs> Z Krawczykiem.
I nagrali właśnie ten utwór, który za chwilę będzie.
Nie, a tak... O właśnie taki. To teraz go wypuszczę. Uwaga.
No, tak więc państwo kojarzą?
No właśnie. Oni nagrywali nie tylko po polsku. Oni nagrywali także po angielsku.
Po angielsku. Ten zespół się nazywał The Beatles, tudzież inna wymowa tego.
Zaraz, jakie The Beatles?
No The Beatles.
Ja nie kojarzę. Co to jest The Beatles?
No zespół.
Zespół The Beatles.
Właśnie tak, w którym Sir Paul McCartney, proszę pana, śpiewał, grał.
To on grał w dwóch zespołach?
To znaczy?
W Trubadurach i w The Beatles?
Nie, tylko w Trubadurach.
No to skąd The Beatles?
Nie wiem.
Deezer Top 10 Charts Extra wspominaliśmy.
A umie pan inaczej zacząć?
<laughs> Dobra, zaczynamy jeszcze raz. Uwaga.
Słucham?
<clears throat> Ryszard Kalisz po raz kolejny będzie tatą. Ale o tym za chwilę.
No ale co w związku z tym?
I to wszystko w Deezer Top 10 Chart Extra.
Ale to... No właśnie, zachowajmy troszkę tutaj, proszę pana.
Aha, to też źle zacząłem?
No raczej.
Ryszard Top 10 Chart Extra Kalisz <laughs> będzie tatą jutro, dzisiaj, za chwilę będziemy o tym mówić. Lepiej?
No powiedzmy.
Zostańcie z nami.
I don't tell anyone about the way you hold my hand. I don't.
Deezer Top 10 Chart Extra? Ja wiem, <laughs> co pan chciał powiedzieć, ale proszę tego nie mówić.
A co? Nie, co to za program? Co to za program? Nie, co to za program? Co to za program?
Deezer Top 10 Chart w wersji Extra, proszę pana.
Wow, jaka fajna nazwa.
W KRK FM.
Na 102,4.
Ryszard Kalisz po raz pierwszy został tatą, gdy miał 56 lat. A teraz nie wiem ile ma, ale zostanie po raz drugi tatą.
Tak?
Mhm.
No czemu?
No bo Dominika Lis, jego partnerka, bo najpierw była inna partnerka, teraz ma drugą partnerkę.
Mhm.
Z tą pierwszą partnerką się nie dogadał i dziecko zostało przy partnerce, a z tą drugą partnerką, z Dominiką Lis, no dogadał się, bo jest w szóstym miesiącu teraz.
Dogadał się? No chyba tak, skoro jest w ciąży. Hmm.
No i teraz będzie nowe kaliszątko.
Tak? I on się o tym to gdzieś tam powiedział komu?
I on to powiedział publicznie w święta.
Tak?
Tak.
No to widzisz, to ja mam apel do pana Ryszarda.
No jaki? Jaki?
Ryszard Kalisz i co się chwalisz?
KRK FM na 102,4. I co pan na to?
FM! Żeby się zrymowało.
Aha, dobra, faktycznie. <laughs> Jak się zrymowało?
Dobrze, już nie mówmy, już nie wspominajmy, co to za program.
Ho, ho, ho.
Wszyscy wiedzą, że to najlepszy program w polskiej radiofonii.
Mogę ja? Mogę ja?
Proszę.
Deezer Top 10 Chart Extra. <laughs> Co z tą Beatą?
Panie Dawidzie, obiecałem panu powrót do przeszłości, to teraz, żeby się odpowiednio nastroić.
Tak.
Uwaga, wypuszczę odpowiedni podkład.
Pan wypuścił? O, ho, ho, ho.
Odpalamy naszego DeLoreana, tak? DeLorean się nazywał ten samochód.
Co? Nie wiem, jak się nazywał. W każdym razie cofamy się w czasie 10 dni.
Tak. Proszę pana, TV9.
31, 10, bo dzisiaj jest 9, więc 35, dobra, 9, 30, 31, godzina 20 z hakiem, trzecia.
Ale to z nocy było, no, 9. 23 z hakiem, TVP2, Wrocław, na scenie ona, Beata Kozidrak.
Mhm.
Wow.
4 minuty występu.
Wow.
Wie pan, ile zarobiła?
Nie wiem.
85 stawek.
Stawek?
Przepraszam, 85 minimalnych pensji. Wie pan, ile to?
No ponad stówkę.
155 tysięcy.
No.
155 tysięcy w 4 minuty.
Pięknie.
Fakt ten oburzył pana niejakiego Piotra Szumlewicza, eksperta Ogólnopolskiego Porozumienia Związków Zawodowych.
Mhm. Już myślałem, że to ten, co nagrał płytę z Paulem McCartneyem.
Nie, proszę. <laughs> Nie Kanye Westa.
<laughs> No i?
No i proszę pana, pan Piotr oburzony wystosował oficjalny otwarty list do TVP.
Mhm. I co w nim napisał?
No napisał, że po prostu to jest nie do przyjęcia i że to skandal, że pieniądze ściągane od ubogich ludzi z abonamentu są przejadane przez celebrytów.
No właśnie, ja płacę, pan płaci, pani płaci, społeczeństwo płaci.
Społeczeństwo płaci, wszyscy płacą.
I co? I taka Kozidrak wychodzi, pokrzyczy.
A taka Beata Kozidrak, proszę pana, no wychodzi, śpiewa, no i proszę pana, potem przejada te nasze pieniądze.
Nie, żeby ona jeszcze śpiewała, proszę pana.
No, to już pozostawmy bez komentarza.
Mhm.
Teraz się zastanawiam, panie Dawidzie, 155 tysięcy.
Mhm.
Na co można byłoby to przejeść? Weźmy na przykład taki kawior, nie?
Mhm. No to tutaj gdzieś stóweczka.
Puszeczka taka 50 gram, około stóweczka, nie?
Mhm.
To ile ona by tego musiała ten?
10 basenów olimpijskich.
Kurczę, ja wiem, co ona mogłaby zrobić.
Co mogłaby zrobić?
Że ona pojechać do Egiptu i kupić wodę, bo przecież wiadomo, że...
I?
Nie ma, nie ma wody na pustyni, a wielbłądy nie chcą dalej iść. Czołgać się już dłużej nie mam siły.
Deezer. Top 10 Chart.
Słuchasz wydania Ekstra programu Deezer Top 10 Chart w Radiu KRK. Zapraszają Dawid Pytlik i Very Oldman.
Pan kojarzy Jabłczyńsko? Tak.
Jabłczyńsko to ta, co lubi sobie golnąć z na wspólnej?
Nie oglądam, ale podejrzewam, że to ta.
Znaczy ja też nie, A w ogóle pan nie powiedział, co to za program?
Nie, ja nie wiem, o kogo chodzi. No właśnie, ale chciałem nietypowo zacząć, wie pan?
To się udało panu. To ja może powiem, tu Deezer Top 10 Chart w wersji ekstra. Za chwilę będzie o Jabłczyńskiej.
Jabłczyński.
Jabłczyński.
Jabłczyński, która ogłaszała nabór na Facebooku.
Do czego?
Do sesji fotograficznej.
Ojej, jestem ciekawy. Panie Dawidzie, zacząłem znowu nietypowo.
Mhm.
<laughs> Zdziwił się pan. Nie było znowu Deezer Top 10 Chart w wersji ekstra.
Teraz odjęło mi mowę. W Radiu KRK.
<laughs> Dobra. Tak, pan coś obiecał o jabłkach.
Tak, Joanna Jabłczyńska na Facebooku napisała, że szuka faceta, <laughs> ja bym powiedział, że szuka jelenia, który zrobi jej kilka zdjęć, jej i wspólnikowi z kancelarii prawniczej.
No. No.
Ona pracuje podobno w kancelarii prawniczej, nie wiem, czy to, albo chyba, że to jest jakiś znajomy z kancelarii prawniczej.
No ale to Marta pracuje w kancelarii prawniczej.
No, Marta na wspólnej.
Ta.
<laughs> Dobra, bo się no i co, i co?
I moją uwagę przykuł fakt, co zaoferowała w zamian.
Tak. Co?
No nie zgadnie pan, proszę strzelać.
Nie zgadnę. No, pracuję w kancelarii, tak?
Mhm.
Nie wiem, poradę prawniczą?
Nic z tego.
Wyrok w zawiasach?
Nic <laughs> z tego.
No nie wiem, nie mam pomysłów.
W zamian oferowała muffinki.
Co?
Poważnie, muffinki.
Muffinki w zamian za zdjęcie?
Tak po prostu powiedziała, że to jest zdjęcie jej współpracownika i ona jedyne, czym może zapłacić, to nie proszę pana garza na wspólnej. Nie, absolutnie, tylko po prostu muffinki.
A muffinki to jest takie ciastko, tak?
Taka babeczka. Babeczkami chciała zapłacić. A może to był przekaz podprogowy, proszę pana.
Wie pan co, no za taką babeczkę sam bym popstrykał.
Tak wracając jeszcze na moment do występów Beaty Kozidrak na wrocławskim rynku.
Mhm. Ale znowu pan nie powiedział, że to Deezer Top 10 Chart w wersji ekstra.
Jejku, ja was naprawdę bardzo serdecznie przepraszam. To jest <laughs> Deezer Top 10 Chart w wersji ekstra w radiu FM.
O, KRK na 102,4 FM.
Dokładnie.
Umie pan tak? Na 102,4 FM. Na 102,4 FM. No.
Jeżeli chodzi o występ Kozidrak, to on był małym pikusiem.
To ja bym tego nawet występem nie nazwał.
No to 4 minuty jęczenia na scenie tak naprawdę za 155 tysięcy złotych.
Performance. No, dokładnie. Dokładnie.
No to to jest mały pikuś w porównaniu do tego, co taka formacja One Direction zarobiła w 2014 roku, proszę pana.
A co zarobiła?
282 miliony dolarów ten boys band przytulił. Taką sumę uzyskali dzięki 69 koncertom zagranym dla prawie 4 milionów fanów.
Aha.
Na drugim miejscu podsumowania najlepiej zarabiających artystów.
Ale niech pan mi powie, ilu tam jest ich w tym One Direction?
Pięciu chyba. Pięciu takich, pięciu chłopców.
5, tak? To wychodzi po 56 milionów 400 tysięcy na głowę.
No, w porównaniu do Kozidrak to...
Wiem, bo sobie policzyłem, widzi pan?
O, widzę właśnie. <laughs> Chce pan, przymierza się pan, tak?
No. Tak.
Do tego, ile pan zarobi w tym roku.
No i wie pan, chyba tak, weźmiemy Wita, pana, Grześka Trzcinę, mnie jako mózga.
Mhm. Grzesia, bo on się obraża, jak się mówi do niego Grzesiek.
Grzesiunia naszego weźmiemy,
Grzesiunia. Mhm.
który wyjechał, notabene pozdrawiamy serdecznie, bo i tak nas pewnie nie słucha.
Mhm. To co?
Założymy boys band taki radiowy, bo te miliony jakoś przemawiają za mną.
Mhm. To pan myśli, że my cokolwiek zarobimy?
Nawet się tańczyć nauczę. Proszę pana, no ja na pewno.
Tylko, wie pan co?
Ja na pewno, proszę pana, bo jedną z zasad obowiązujących w zespole, tak, to żebyście wstąpili do tego boys bandu.
Mhm. Musimy się czymś wyróżniać po prostu. Każdy musi być inny.
Nie. Będziecie mi płacić wpisowe, więc ja na pewno zarobię, a wy to już tam kwestia tego, No, ale wróćmy do tego zestawienia, tak?
Ojej.
Co tam?
Nie, ja już się poddaję w takim razie.
Ale co, nie chce pan w takim boys bandzie?
Myślałem, że ma pan inny pomysł, bo tak naprawdę każdy boys band czym się musi charakteryzować. Jeden facet na przykład jest taki prosportowy, drugi jest lalusiowaty, trzeci na przykład jest jakiś inny.
To ja wiem, kim będę! Ja wiem, kim będę!
I właśnie...
Ja będę tym, wie pan kim?
Nie wiem kim.
Tym otyłym.
To był ten program, którego nazwę poznaliście już doskonale.
Tak.
To byli ci prowadzący, których znacie perfekcyjnie.
Tak.
I to jest to radio, od którego odkleić się nie mogliście.
Tak?
Nie wiem, tak to zakładam.
<laughs> A, no. A o kim pan mówi? O czym?
To był Deezer Top 10 Chart Extra Very Oldman, Dawid Pytlik w Radiu KRK FM. Dziękujemy.
A nie, bo ja jeszcze nie zanotowałem. Ale to już idziemy?
To ja panu to rozpiszę, a my w takim razie uciekamy, tak?
Ale już idziemy? Już 21:00?
To już jest prawie że. Mhm. Na razie.
No to dobra, no to jak trzeba, to trzeba.
Do usłyszenia.
No co zrobisz, jak nic nie zrobisz?
I teraz pan powinien powiedzieć to, co pan mówi zawsze na końcu.
Nie wiem.
Pa, pa!